La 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 la. Dla ciebie zabiję się, a wszystko to, bo ciebie kocham. Michał? Jesteś?
A?
To ja, twój friend!
Nie!
Cześć, ziom. Siemasz.
A, siadaj już, jak jesteś to już...
Ech.
A, strzał pies.
Jak idol z idolem. Przyjacielu.
Idol to jesteś ty.
Nie, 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 Michał. Tak więc nie, nie, nie.
Ja jestem gwiazdą. Musisz to rozgraniczyć pewne rzeczy. Wiesz, jaka to jest różnica?
Ja jestem idol. No, że ty jesteś...
Że ty siedzisz i oceniasz, a ja jestem oceniany.
To co?
No!
To dawaj ten stymulator.
Odpłyniemy.
I jedziesz. Jedziesz, Misiek, jedziesz, jedziesz.
Tak, kolego Andrzeju. Okęcie delivery gotowy?
Miśku, z tobą zawsze. Wszystko to dlatego, że cię kocham, man. Ziom.
Wstań, powiedz, nie jestem sam i nigdy więcej już nikt nie powie sępie miłości nie kochasz. Ja jestem panem mych snów, moich marzeń i lęków, moich straconych dni.